Jest 12:36. Ja dopiero myślę, żeby wygramolić się z namiotu. <laughs> Poszedłem spać, było po pierwszej. Też nie mogłem coś usnąć chyba ze zmęczenia. No, niedawno się obudziłem, ale jakoś ciężko mi się zebrać do czegokolwiek. Muszę sobie zrobić kawę i jakieś żarełko. Dzisiaj sobie chyba zrobię taki lajtowy dzień. Dobra, trzeba się ruszyć w końcu. Ileż można siedzieć? No, już jestem spakowany. Jest godzina 17. Myślę, żeby udać się jeszcze na Daven, tutaj nieopodal górkę taką jedną. I potem chyba zejdę na dół, wpakuję się do auta i podjadę sobie do Botnhamn, skąd popłynę promem do Grenseholmen i tam już będzie godzina drogi do Tromsø, gdzie się prawdopodobnie kimnę w hotelu tym razem. <laughs> Lekko wieje!
Docieram właśnie na parking. Tu już tak nie wieje. Czekam właśnie na prom, który podpłynął. Trochę się już rozpadało. W międzyczasie zdążyłem sobie zarezerwować nocleg w Tromsø w hotelu. Zjechałem z promu. Prom płynął około 40 minut. Zapomniałem kamerki, kurczę, a <laughs> widoki po drodze były fajne, ale tam strasznie wiało na pokładzie i padał deszcz, więc nie wiem, czy bym w ogóle coś nagrał. 7 samochodów było <laughs> na pokładzie, także szaleństwo. No teraz mam niecałą godzinę do pokonania i będę już na miejscu. Trochę się rozpadało. Właśnie się zameldowałem w pokoju, <laughs> wszystkie moje tam. Mam pizzę.